Radni miasta Dębicy zadecydowali o sprzedaży działki przy ulicy Kosynierów Racławickich. Nieruchomość należała kiedyś do spółki A D M. Radni Prawa i Sprawiedliwości byli przeciwni sprzedaży tej działki, a jeszcze przed rozpoczęciem sesji radny Mateusz Cebula mówił tak.
Całkiem niedawno, bo bodajże jesienią ubiegłego roku, miasto jakby wyjęło ze spółki A D M, gdzie stanowiło to część majątku spółki. My tam byliśmy przeciwni tej operacji, bo to obniżało poziom udziałów w spółce, poziom kapitałów i stwarzało po prostu zagrożenie też dla kondycji finansowej spółki. No ale no tak tu większość zdecydowała, więc to jest drugi etap, czyli pan burmistrz chce to sprzedać, gdzie o tym nie było słowa przy wyjmowaniu tej działki ze spółki. Mogliśmy się tylko tego domyślać. Teraz mamy potwierdzenie, że no, jest wola sprzedaży tego. My chcielibyśmy wiedzieć, na co dokładnie zostaną przeznaczone te środki. Oczywiście nie znamy dokładnej kwoty, ale jakąś, jakiś rząd wielkości chcielibyśmy mieć pewność, że te środki trafią na jakieś potrzebne inwestycje, a nie, że po prostu zostaną przejedzone albo gdzieś na obłaskawienie, nie wiem, tych, co za-, zamierzają głosować za absolutorium dla pana burmistrza. No, żeby to po prostu odbyło się w sposób transparentny, przejrzysty, więc może lepiej, żeby ta uchwała była procedowana na sesji zwykłej, żebyśmy mogli na komisjach o tym podyskutować, skonsultować się też z okolicznymi mieszkańcami, bo działka jest akurat do zabudowy takiej szeregowej, więc no, można przypuszczać, że ktoś z rynku nieruchomości deweloperskiego będzie chciał przystąpić do przetargu i tam zabudowę szeregową postawić.
Głosami jedenastu do dziesięciu działka została sprzedana.
Pieniążki zobaczymy, tak jak tutaj było zapisane, że na inwestycje. Nieruchomość, z którą wymieniliśmy się za udziały z A D M-em, to jest pokłosie uchwały, która była głosowana na jesień. Ta wartość jest wpisana w budżet. Myślę, że to jest kolejny krok, żeby przyspieszyć sprzedaż tej działki.
Działka na Kosynierów Racławickich jest atrakcyjna, więc władze miasta liczą na dobrą cenę z jej sprzedaży.